Na łące tam na zielonej, gdzie woda do Wisły wpada, stoi tam przepiękna Mania i tak sobie opowiada. Stoi tam przepiękna Mania i tak sobie opowiada. Chodziłeś ty, roczek, do mnie, a teraz już zaprzestałeś. Twe serce inna zajmuje, a o mnie już zapomniałeś. Twe serce inna zajmuje, a o mnie już zapomniałeś. Nie zapominaj ty o mnie, bo ja o tobie nie mogę, bo jak ty o mnie zapomniesz, rzucę się w głęboką wodę. Bo jak ty o mnie zapomniesz, rzucę się w głęboką wodę. Rzucę się w głęboką wodę, fala mnie na wierzch wyrzuci. Ty pójdziesz do innych panien, każda ci o mnie zarzuci. Ty pójdziesz do innych panien, każda ci o mnie zarzuci. Do kościoła będę chodziła, mszy świętej będę słuchała, szczerze się będę modliła, żeby cię żadna nie chciała. Szczerze się będę modliła, żeby cię żadna nie chciała. To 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 jest walczyk taki.
Mhm.